Siemanko! W moje ręce do dzisiejszej recenzji trafił mega ciekawy but. Hoka wypuściła model, który według nich określany jest jako but wyścigowy, ale w dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić go troszeczkę inaczej i opowiedzieć o moich wrażeniach z biegania w tym bucie, który nosi nazwę Hoka Cielo X1. Serdecznie zapraszam do oglądania. Hoka Cielo X1 to model startowy, który waży 263 gramy i ma 7 mm dropu, co raczej nie zdarza się w Hoce regularnie. No i jest oczywiście modelem do szybkiego biegania po twardych nawierzchniach, po asfalcie. Jest to pierwszy albo jeden z pierwszych butów Hoki, który ma drop inny niż 5 mm i tak naprawdę, mimo iż oceniany jest jako but z kategorii wyścigowej, to chciałbym powiedzieć, że moim zdaniem jest to super treningówka. A super treningówka, jak już kiedyś Wam definiowałem, jest to but, który posiada elementy konstrukcyjne buta startowego, takie jak na przykład super pianka, płytka karbonowa, ale przez swoją wyższą wagę i pewne elementy konstrukcyjne bardziej nadaje się do szybkiego, mocnego trenowania, niżeli startowania w zawodach, ponieważ tam będzie troszeczkę zbyt wolny. Ale klasycznie, zanim będziemy mówić o bieganiu, to pomówmy sobie o technologicznych elementach tego buta, zaczynając standardowo od podeszwy wewnętrznej. A ta składa się oczywiście z super pianki PEBA, czyli pianki, w której wykonane jest powiedzmy 90% butów karbonowych, startówek asfaltowych na rynku, tych najlepszych z najlepszych. Ta pianka charakteryzuje się świetnymi właściwościami pobierania energii, czyli absorpcji wstrząsów, ale też super oddawania energii, dzięki czemu jest pianką mega dynamiczną, bardzo szybką i sprężystą. W połączeniu z płytką karbonową, która znajduje się pomiędzy dwoma warstwami pianki PEBA, mamy oczywiście usztywnienie oraz pewne okiełznanie tej super miękkości i dynamiki tej pianki, właśnie dzięki płytce z włókna węglowego. No i mamy dzięki temu jeszcze lepsze odbicie i jeszcze lepsze właściwości, które przekładają się na szybsze bieganie. Natomiast jeżeli zagłębimy się w tą podeszwę wewnętrzną nieco bardziej, a trzeba to zrobić, to zauważymy kilka elementów, które sprawiają, że nie jest to but najszybszy z najszybszych, ale jest to jeden z tych butów, które szczerze, naprawdę szczerze poleciłbym każdej osobie, która chce przebiec półmaraton i maraton w mega komforcie i w tempie powiedzmy nie szybszym niż 4 minuty, 4 minuty 15-20 sekund. To jest dalej bardzo szybkie bieganie jak na amatora, powiedziałbym, że bardzo szybkie. Mówiąc tutaj o geometrii tej podeszwy, chciałbym zauważyć, że strona wewnętrzna tego buta, którą ciężko pokazać, pokazując tego buta tak przód, tył, bardziej od strony wewnętrznej musimy się tutaj zagłębić w tą geometrię, Jest odpowiednio nacięta w łuk i jest troszeczkę szersza od strefy zewnętrznej tego buta, która ma taką charakterystyczną, wyprofilowaną dziurkę. Przekłada się to przede wszystkim na fantastyczną stabilność, ale również na delikatne przekierowywanie stopy do supinacji. A więc nasze stopy powinny naturalnie układać się w miarę płasko, natomiast ten but sprawia, że nasza stopa delikatnie supinuje, czyli schodzi na krawędź zewnętrzną, co oznacza, że osoby, które na przykład mają dosyć dużą nadpronację, szukają buta startowego, który będzie bardzo stabilny, śmiało mogą złapać za tego buta, ponieważ stabilność to jest drugie imię Hoki Cielo X1. W tym bucie dosyć agresywnie zarysowana jest też kołyska biegowa. Ta płytka karbonowa określana jest jako wing carbon, czyli takie, można powiedzieć, takie skrzydła, które nie tylko występują od spodu, ale też delikatnie z boku trzymają tą piankę podeszwową, zapewniając właśnie stabilność boczną. W połączeniu z geometrią pianki podeszwowej to wszystko przekłada się po prostu na zarąbistą stabilność, mówiąc w skrócie. Nie ma opcji, żeby osoba ze stopą nadpronującą miała w tym bucie jakiś problem, będzie super stabilnie i bardzo komfortowo. Szybko patrząc na spód buta widzimy oczywiście to charakterystyczne wcięcie, które ma nam delikatnie uszczuplić wagę tego buta i bieżnik. Guma węglowa jest tutaj oczywiście utwardzona i jest jej dosyć dużo, co jest dziwne jak na buty startowe. Jest dużo gumy bieżnikowej, nie jest zbyt agresywnie zarysowana, ale mówi mi to, że po prostu będzie można w tym bucie sporo pobiegać. Płynnie przechodząc do górnej warstwy tego buta, czyli cholewki, mamy tutaj przede wszystkim dzianinową siateczkę mesh. Dzianina, czyli struktura dosyć gruba, wykonana z syntetycznego materiału, to nie tylko górna część cholewki, ale także otaczający zapiętek oraz język, który ma wewnętrzne wszycie takimi elastycznymi pasami. Język właśnie jest taką dodatkową skarpetą. Cały ten but jest taką, można powiedzieć, troszeczkę skarpetą, w którą wchodzimy, aczkolwiek nie jest ona zbyt perfekcyjna. Konstrukcje skarpetkowe cholewek nie wybaczają błędów, nie wybaczają zbyt wysokiego podbicia, nie wybaczają zbyt szerokiej stopy, które ciężej wchodzą w takiego buta i trzeba brać na to poprawkę. Ale skupmy się na rzeczach dobrych i złych konkretnie. Wentylacja jest całkiem niezła, chociaż mogłaby być lepsza. Nie jest to stricte cholewka super zawodowa, cieniutka. Powiedziałbym, że jest to dosyć gruba dzianina, ale ma sporo stref wentylacji stworzone w postaci takich mikrooczek. Zapiętek tego buta jest dosyć sztywny, dobrze trzyma pięty, ale nie ma specjalnie dużo gąbki, ma tylko dwa takie pady pogrubione, które mają złapać w pobocznych strefach waszego Achillesa i to tyle. Największą wadą tak naprawdę górnej części tego buta są sznurowadła, które są beznadziejne. Szczerze, są sztywne, twarde, w ogóle nie współpracują z przelotkami. Nie chcą przechodzić przez te przelotki, trzeba za każdym razem mocno z nimi pracować i je rozsznurowywać. I ja po prostu stwierdziłem, że nie będę się z tym męczył, tym bardziej, że kupiłem tego buta, a nie go dostałem, więc Po co się mam z tym męczyć? Przekładam sobie sznurówki, w których będzie mi wygodnie i użyłem po prostu zwykłych sznurówek zaciskowych i jest po prostu mega, mega wygodniej. Niektórzy recenzenci dodają, że mamy tutaj asymetryczne ułożenie cholewki języka, ale w praktyce nie czuć specjalnie zmian. Wszystko leży tak jak w normalnym bucie treningowo-startowym. To teraz konkrety. Dlaczego moim zdaniem to nie jest do końca rasowy but startowy? Inaczej powiedzmy, dla mnie to jest rasowy but startowy, jeżeli mówimy o dystansie maratońskim albo półmaratonie i ma być to but dla osoby, która nie jest super prosem i chce na przykład biegać, nie wiem, półmaraton poniżej godziny 10 minut, tylko na przykład chce przebiec półmaraton w godzina 30, chce to przebiec w bucie, który będzie mu trochę pomagał, będzie czuć, że ten but pomaga, będzie odpowiednio miękko pod stopą, no i po prostu w jakiś sposób też nie będzie obciążeniem, czyli będzie odpowiednio dynamiczny. No i Hoka Cielo X1 wszystko to dostarcza. Jest dynamika w postaci połączenia płytki z pianką PEBA oraz dosyć mocno agresywnie zarysowanego rockera, czyli kołyski biegowej, która, co zauważyłem na swoich treningach, jest nawet bardzo agresywna, jeżeli chcemy zbyt mocno wylądować na palce. Jeżeli lądujemy, tak jak w większości butów biegowych o podobnej konstrukcji, mniej więcej tak na środku stopy albo delikatnie w części śródstopia, wtedy jest super, ponieważ idealnie celujemy w górkę, przez którą się przetaczamy i but napędza każdy nasz krok. Jeżeli chcemy bardzo agresywnie biegać w tym bucie z palców, to może być dosyć twardo, bo tam jest znacznie mniej pianki i czuć już tą płytkę węglową. Jeżeli chcemy biegać w tym bucie z pięty, to może być dziwnie, bo musimy odpowiednio dostosować tą technikę, lądując z pięty idealnie pod środkiem naszej ciężkości, bo jeżeli będziemy robić tak zwany overstriding, czyli zbyt mocno wypychać naszą nogę przed środek ciężkości, w szczególności naszą piętę przed biodro, podczas lądowania, ten but zacznie nas po prostu zwalniać. Na moich treningach, które przede wszystkim opierały się o tempa, rytmy, bieg progowy, no i troszeczkę takiego spokojnego biegania, przyznam szczerze, że najprzyjemniej biegało mi się w tym bucie dosyć wolno. Tempo 5:30, 5:20, powiedziałbym, że to jest perfekcyjne tempo dla tego buta, przynajmniej dla mnie. Ale jeżeli jesteście znacznie mocniejszym biegaczem niż ja, to prawdopodobnie 4:50, 5:0 to będzie to tempo waszego rozbiegania, na którym będziecie czuć się świetnie, a ten but po prostu będzie was napędzał i będziecie czuć, że praktycznie robi część roboty za was. Mówię oczywiście o takiej robocie typu lądowanie i przetoczenie stopy, bo wiadomo, mięśnie muszą popracować. Mimo iż mamy tutaj ponad 260 gramów wagi w rozmiarze 42 i 2 trzecie, tak Hoka opisuje swoje dziewiątkę amerykańską, czyli 27 cm, można się w nim całkiem nieźle rozpędzić. Bieganie w tempie nawet poniżej 4 minut jest przyjemne, jest możliwe, nie tylko na przebieżkach, ale też na mocniejszych akcentach i but wcale specjalnie nie ciąży.
Natomiast od razu powiem, że to nie jest Hoka Rocket X2. Nie ma tutaj odczucia super odbicia. Ten but nie oddaje tej energii tak super jak właśnie wymieniony model Hoki, który moim zdaniem jest jednym z bardziej, można powiedzieć, sprężystych, trampolinowych butów na rynku. Tutaj bardziej właśnie działamy geometrią. Lądowanie, szybkie przetoczenie, odbicie i tyle. Nie ma tego efektu trampoliny. W tym bucie idąc nie czujemy się, że pianka Peba wręcz rozpręża się i odbija nas od podłoża. Jest raczej bardziej klasycznie i dlatego moim zdaniem, oprócz oczywiście tej wagi tego buta, raczej zaliczyłbym go do tych butów super treningowych. I nie bałbym się tutaj powiedzieć, że jesteśmy w stanie zrobić w nim naprawdę sporo kilometrów, aczkolwiek takie buty nie powinny być naszym jedynym butem do wszystkich treningów. W ogóle uważam, że nie powinniśmy biegać w butach karbonowych cały czas. Są to buty na jakieś jeden, może dwa treningi w tygodniu, nie częściej, co nie zmienia faktu, że tak upchany, jeśli chodzi o piankę podeszwową, technologię, ilość bieżnika, cholewkę, stabilność, mamy tutaj tak naprawdę przedstawiciela właśnie butów super treningowych, niekoniecznie butów stricte wyścigowych. Ja prywatnie poleciłbym go właśnie osobie, która celuje w półmaraton, maraton w tempie nie szybszym niż 4 minuty, 4 minuty 10 sekund. W tym bucie może się biec naprawdę przyjemnie i łatwo oraz osobie, która może pozwolić sobie na posiadanie kilku par butów i chce mieć w rotacji coś, co spisze się fajnie na bardzo długim rozbieganiu, takim plus 15, plus 20, nawet 30 km. W tym bucie naprawdę przyjemnie będzie się robić tak długi dystans. Bez problemu zrobicie sobie jakiś mocniejszy trening, aczkolwiek na interwały, czy jakieś naprawdę mocne odcinki powtórzeniowe, gdzie biegamy w tempie znacznie poniżej 4 minut, kompletnie bym tego buta nie zabrał. Jeżeli macie jakąś mocniejszą nadpronację i szukacie właśnie jakiejś startówki, która będzie super stabilna, jak najbardziej mogę ją polecić. Ten but jest tak upchany amortyzacją, że śmiało mogę go polecić biegaczom o dowolnej masie ciała. Jeżeli ważycie 80, 90, pod 100 kg, ale jesteście bardziej umięśnieni, to jak najbardziej możecie sobie wziąć go jako pierwszą startówkę lub but taki treningowo-startowy. A ja oczywiście klasycznie zapraszam Was do sklepu Studio Sport, w którym pracuję. Sklep dla biegaczy na warszawskim Żoliborzu, w którym między innymi ja doradzam w doborze butów do biegania pierwszych, następnych, także możecie mnie tam spotkać od poniedziałku do piątku, a także w soboty. I oczywiście zapraszam do śledzenia tego kanału nie tylko pod kątem recenzji, ale także filmów poradnikowych, których pojawia się coraz więcej. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku, trzymajcie się i cześć!